Cześć! Z tej strony Monika Osińska-Żabka. Jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidłach miękkich i dzisiaj zapraszam Was na recenzję chust marki, o której jeszcze na moim kanale nie wspominałam, a to chyba błąd, ponieważ marka na rynku jest już dosyć długo. Co więcej, no parę słów o niej jeszcze powiem. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję dwóch chust marki Beloved Slings. Chciałam Wam dzisiaj pokazać chustę Dahlia oraz chustę Windy Sheets. Windy Sheets to jest wzór dmuchawców na pięknej liliowej osnowie, natomiast Dahlia ma osnowę w gradacji od zieleni turku przez turkusy niebieskie do fioletu i różu z czarnym wątkiem. Chusty troszeczkę się od siebie różnią, natomiast chciałam, chciałam pokazać je razem, głównie z tego względu, że mają bardzo wiele cech wspólnych. Pokażę, co jest, co jest ich właśnie wspólnymi cechami, a co je wyróżnia między sobą również. Oczywiście poza kolorami, bo to widzicie na pierwszy rzut oka. E, Najpierw parę słów na temat marki Beloved. E, Marka Beloved to taka bardziej ekskluzywna marka Little Froga. Znajdziecie te chusty właśnie na stronie Little Frog i dlaczego mm, jest to odrębna marka, a jednak sprzedawane są razem? Ja myślę, że tutaj bardzo ważne jest doświadczenie producenta, doświadczenie e, właścicieli marki Little Frog, zarówno doświadczenie sprzedażowe, jak również doświadczenie, jeśli chodzi o produkcję chust, dobór tkanin, dobór splotów, dobór wzorów i cały, całego designu oraz tego, co dla nas, dla klientów jest też właśnie bardzo ważne, czyli to poczucie, że w pewnym sensie jest się wyjątkowym. Little Frog słynie z chust, pod tą marką głównie wypuszczane są chusty te pierwsze, te takie najbardziej podstawowe, które, po które sięgamy w ogóle rozpoczynając noszenie dzieci w chustach. Natomiast, no wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia i kiedy już nasycimy się tymi paskami, nasycimy się prostymi wzorami cube, czy iluzji, czy pierwszymi splotami serduszkowymi, wtedy zaczynamy szukać czegoś więcej, czegoś, co będzie dawało nam więcej tego efektu wow. I wtedy właśnie sięgamy po takie chusty jak chusty Beloved. Parę takich cech o których zawsze wspominam w recenzji. Też tutaj e, od tego zacznę i w międzyczasie powiem Wam parę słów właśnie na, na temat tych chust. Pierwsza rzecz, którą, na którą zwracam Wam uwagę, to zawsze jest splot tkaniny. Więc widzimy tu, że obie, obie te chusty mają wzory, więc jeśli mają wzory, to z automatu jest to splot żakardowy. I tu sprawa jest dość prosta, natomiast te dwie chusty właśnie w splocie bardzo się od siebie różnią. Windy Sheets, czyli dmuchawce, są chustą raczej gładką. Wzór jest delikatnie wyczuwalny pod palcami. Jak dotkniemy go, to tu owszem, gdzie te dmuchawce się pojawiają, to ten wzór jest wyczuwalny. Natomiast ma bardzo wiele przestrzeni pustych i na tych przestrzeniach chusta jest gładka. Jeśli chodzi o dalię, zobaczcie, ten wzór tu równomiernie rozkłada się na całej chuście. Przez to ta chusta jest bardziej chropowata. Będzie moim zdaniem, zresztą przetestowałam tą chustę już niejednokrotnie, bo to już któryś egzemplarz w moim sklepie, który u mnie jest. Ta chusta jest lekko chropowata, ona ma bardziej ten wzór przestrzenny, kiedy go dotykamy, czuć go bardzo wyraźnie pod palcami. Niby ten sam splot, a jednak zupełnie inna chusta. Jeśli chodzi o skład, to chusty akurat te, które dzisiaj Wam prezentuję, to są chusty w stu procentach z bawełny czesanej. I często zadajecie mi pytanie, dlaczego z tej samej bawełny czesanej chusty mogą kosztować dwieście złotych, a dlaczego mogą kosztować czterysta złotych. I tu sprawa jest dosyć prosta. Jakość przędzy ciągnie za sobą cenę chusty. No, to jest bardzo oczywista sprawa. Wiadomo, że z innej jakości przędzy będziemy tkali chusty za sto pięćdziesiąt dwieście złotych, a z innej jakości przędzy będziemy tkali te, które, które no, nazywajmy rzeczy po imieniu, są troszeczkę droższe. I tu trzeba to powiedzieć, że precyzja samego procesu tkackiego i to, że ten wzór też powoduje inne odczuwanie, jeden czy drugi, inne odczuwanie chusty, to właśnie też będzie za sobą pociągało jakość. No i zastosowana przędza w wątku, bo przędze osnowy często są podobne, zbliżone. Zresztą jak popatrzycie na tą osnowę, to pewnie powinno Wam się zaraz to skojarzyć z osnową chust Aurora. Aurora Cube, o których mówiłam już na jednym z wcześniejszych filmów, na jednej z wcześniejszych recenzji. I to są chusty o troszkę niższej cenie niż Dalia właśnie. Natomiast osnowa jest ta sama, natomiast nić wątku jest inna. Sam proces tkacki jest troszeczkę odmieniony, stąd też ta chusta ma inną cenę. Nie ukrywajmy, również przeznaczona jest dla innego rodzaju klienta. To nie jest chusta, po którą będą sięgali rodzice uczący się motać, aczkolwiek, jeżeli chcecie, jest genialna do nauki, ponieważ ma niezbyt wysoką gramaturę, ma super Powiedziałabym, e, wszystkie właściwości, które powinna mieć chusta do nauki noszenia. Ma e, gradację w osnowie, ma, nie, mówię, tak jak mówię, niezbyt wysoką gramaturę, pięknie pracuje nam w wiązaniu. Wszystko to sprawia, że będzie idealna do nauki. Natomiast, tak jak mówię, często sięgacie po te chusty już troszeczkę później i to nie zmienia faktu, że te gradacje jednak Wam będą cały czas pomagały. E, jeśli chodzi właśnie o gramaturę, wspomniałam, że te chusty nie mają zbyt wysokiej gramatury, e, i moim zdaniem jest to ich duży plus, aczkolwiek e, Wy, i tu od razu mówię, wy mylnie sugerujecie się, że gramatura dwieście sześćdziesiąt to jest za mała dla dziecka. To jest bzdura e, i już nie raz mówiłam, że gramatura to bzdura e, i owszem, ma to znaczenie przy noszeniu dwudziestopięciokilogramowego czy piętnastokilogramowego dziecka, nie przy sześciu czy siedmiu kilogramach, przy których często szukacie chust powyżej trzystu gram na metr kwadratowy. Zatem e, tu mamy gramaturę między dwieście trzydzieści a dwieście sześćdziesiąt gram. I jakie jest przeznaczenie tych chust? No więc ja powiedziałabym, że to jest, to są chusty, które są przeznaczone dla dzieci od zera, zdecydowanie od zera, od noworodka. Jest to idealna chusta do nauki. Z powodzeniem do półtora roczku. Jeżeli będziecie nosić w wiązaniach warstwowych, już to parokrotnie tutaj w tych recenzjach Wam powtarzałam, w wiązaniach warstwowych im chusta jest cieńsza i im będzie bardziej gładka w splocie, i to jest też bardzo ważne, będzie Wam łatwiej to wiązanie porządnie dociągnąć. Więc też ważne, jeżeli możecie sobie pozwolić na to, żeby dobrać chustę do wiązania, to akurat dobór do wiązania warstwowego takich chust jest jak najbardziej właściwy. Jeśli chodzi o traktowanie tych chust, no mamy bawełnę. Tutaj mamy bawełnę w dosyć jasnych, liliowych kolorach, natomiast bawełna tutaj w Dalii jest ciemna, intensywna. Jedyne, na co zwróciłabym uwagę, to zastosowane detergenty i też w przypadku Dalii temperatura. Nie prałabym tej chusty raczej w wysokich temperaturach, natomiast jeśli ta jaśniejsza zabrudziłaby nam się i wymagała wyższej temperatury, myślę, że spokojnie możemy to zrobić, bo tym kolorom wyższe temperatury nie powinny zaszkodzić. Jeśli chodzi o przedział cenowy, no to już wspomniałam, że chusty Beloved są ciut droższe niż właśnie żakardy Froga i mamy je w przedziale od trzystu pięćdziesięciu do czterystu złotych. I tu warto zauważyć, że jest to ciut wyżej, owszem, niż żakardy Froga, które mamy do trzystu złotych, natomiast ciut niżej niż chusty o podobnej klasie, na przykład marki Leny Lamp czy marki Sensimo Slings, więc często wybieracie tamte marki, ponieważ bardziej je znacie. Moja głowa w tym, żebyście lepiej poznali markę Beloved i żebyście popatrzyli na to, co Frog proponuje nam właśnie, jeśli chodzi o design tych chust, bo jest w czym wybierać.
E, jeśli chodzi o moje odczucia, chyba nie będę musiała nic tutaj dodawać w tym temacie. Ja te chusty bardzo lubię. Ale co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, bo to jest też bardzo ważne właśnie, jeżeli kupujecie chustę już za te trzysta czterysta złotych, to już wymagacie troszeczkę więcej od producenta. I tu e, super, bo Frog wychodzi naprzeciw. Popatrzcie, do każdej chusty, którą kupujecie, e, dostajecie dopasowany, dopasowany woreczek. To jest, e, no, moim zdaniem ogromny plus, bo e, taki sam woreczek e, u konkurencji to jest dodatkowe pięćdziesiąt złotych do zapłacenia. E, dodatkowo e, Beloved pięknie pakuje te chusty. Popatrzcie, elegancko, z cudownym nadrukiem. No, tu muszę powiedzieć, producenci są w tym samym miejscu, również te chusty pakowane są w super pudła. Także myślę, że jest to też idealny pomysł na prezent, bo czasami szukacie, nie wiem, co kupić na roczek, co kupić na chrzciny e, i chcecie, żeby to nie była chusta w worku, która e, no, nie prezentuje się, natomiast chcecie, żeby właśnie wywołać ten efekt wow i myślę, że sięgnięcie po chusty Beloved jest wtedy jak najbardziej słuszne i jak najbardziej na miejscu. I dziś z tego miejsca obiecuję Wam, że chust tej marki będzie się w recenzjach pojawiało więcej, ponieważ coraz więcej będzie ich się pojawiało również w moim sklepie. Ja bardzo te chusty lubię i mam ogromny sentyment do marki, do właścicieli tej marki. A jak wiecie, dla mnie bardzo ważne we współpracy w takim biznesie są kontakty z ludźmi. Już to też parokrotnie wspominałam i e, dlatego bardzo cenię sobie właśnie polskie marki, ponieważ cenię sobie tych ludzi, którzy je robią. Z mojej strony na dzisiaj to tyle i zapraszam na kolejne odsłony chust Beloved, bo szykuję dla Was coś nowego. Coś, czego jeszcze nie widzieliście.